Odbiór, odbiór! Orzeł wylądował i spisuje się całkiem nieźle. Nawet prosto z kartonu, bez żadnych modyfikacji. Duży full dla dużego chłopa. Zawieszenie tył-przód, gdzie tylny wahacz jest na łożyskach. I to jest nowość w świecie chińskich rowerów elektrycznych. Silnik w tylnym kole, ale za to czujnik nacisku na pedały. Wierzcie lub nie, ale działa to naprawdę, naprawdę super. Duża bateria. dwadzieścia amperogodzin, czyli dziewięćset sześćdziesiąt watogodzin. Ma w standardzie hamulce Shimano, więc nawet nieźle hamuje. A ten amorek ma sztywną oś skręcaną. Wygodny, wszechstronny, wjedzie wszędzie, ma możliwość odblokowania i kosztuje tylko pięć tysięcy sześćset czterdzieści cztery złote. Jak tu z nimi konkurować ceną? Ten sprzęt zadowoli większość z Was. Chcecie wiedzieć więcej? Zostańcie do końca. Orzeł wylądował. Czy tak to się czyta? Prawdopodobnie miało być Orzel. Dla mnie to orzeł. Zobaczymy, co wyleci z kartonu. Osoby śledzące ten kanał wiedzą, że oceniam rowery pod kątem tego, jak są spakowane i ile czasu i energii potrzeba, żeby przygotować je do pierwszej jazdy, więc sprawdzamy. Nie dość, że są zszywki, to jest jeszcze klej. Ach, masakra, jak posklejali. Pakowanie wygląda nie najgorzej, aczkolwiek tam powinny być jakieś dodatkowe wkładki, a nie tylko zwinięty karton. To jest jakaś torba. No fajnie, że tu jest taki na przykład trójkącik steropianowy po to, żeby koło nie chodziło na boki, ale no powiem wam, że już pierwsze co, to widzę, że ma fajne oponki ten rowerek. Widywałem lepsze pakowanie, chociaż nie jest najgorzej. O, na przykład tutaj widzę, że ten najwyższy punkt gdzieś tam tu się ruszało. Wyciągamy i sprawdzamy. Nie no, jest trochę tych gąbek, nie jest tak źle. Dobra, i mamy go. To jest elektryczny full z czujnikiem nacisku na pedały. Jestem mega ciekaw, jak to będzie jeździć. Co tu jest w tym kartonie? To zapewne ładowarka, czterdzieści osiem woltów, cztery ampery. Jest! cztery ampery to jest dwa razy tyle, co dają zazwyczaj do chińskich rowerów elektrycznych, więc jest super. Nawet ma liść klonowy wyryty. Nie zostawiajcie ładujących się baterii w jakichkolwiek rowerach bez nadzoru. Ja staram się tego nie robić i was też na to uczulam. Pokrowiec na siodło z dodatkową wkładką żelową. Tylna lampka montowana pod sanki w siodle. Podstawowe klucze. Te dwa są takie innego koloru, może żeby łatwiej było je rozpoznać. Ale fajnie, że mają kuleczki na końcu. I platformę, i to wszystko. I słuchajcie, mamy w tym rowerze hamulce hydrauliczne Shimano. Bardzo duży plus. Dodatkowo jest sztywna oś na przednim amortyzatorze. Cieszę się, że widzę takie rozwiązanie w rowerze typu full, czyli z pełnym zawieszeniem. Podobno tutaj występują łożyska. Mamy tutaj też czujnik nacisku na pedały, wyciąganą dużą baterię. Czy to jest rower, na który czekali wszyscy ci, którzy lubią po prostu wycieczki w terenie i nie tylko? Zapowiada się naprawdę nieźle.
Baterię wyciągamy po odbezpieczeniu. Jeszcze dodatkowo ten rygielek i patrzymy, co tu jest za bateria. Ojej, a więc mamy tutaj całkiem spory pakiet. czterdzieści osiem woltów, dwadzieścia amperogodzin, dziewięćset sześćdziesiąt watogodzin, moi drodzy. To już jest naprawdę kawał bateryjki. Powinien zrobić naprawdę dobry zasięg. No przy okazji, jak tu jesteśmy, to zobaczmy, jak to wygląda od spodu. Tu są przewody, lecą we własnym korytarzyku, co to, żeby się nie obijały z baterią. Tam widzę wszystkie wtyczki, no ale nie wszystkie są wodoszczelne. Tu jeśli chodzi o styki między baterią a łożem, no też nie ma żadnej gumki, żadnego uszczelnienia. Fajnie, że mamy tutaj otwór, cała woda, która by się tu dostała, wyleci tędy bez żadnego problemu. Ja jeszcze chciałem wiedzieć, czy ta ładowarka jest głośna. Uwaga, podpinamy ją pod baterię. Znośnie. Myślę, że tak to jest jeszcze ok. Ojej, jak miło, zacisk jest od razu wyregulowany, nie ma tarcia na tarczy. No i ten odwieczny dylemat, czy montować nóżkę do takiego roweru? No montować, jak dają w zestawie, jak jest fajny element, do którego można ją przymontować, to robimy.
pięć tysięcy sześćset czterdzieści cztery złote. Właśnie tyle kosztuje aktualnie na ich stronie. To jest jakaś promocja, jakaś zniżka. No ale ja nie wiem, czy wierzę w te zniżki.
Przyjeżdża odblokowany. Nie ukrywam, że to miłe zaskoczenie na długiej prostej. Ma czujnik tensometryczny. Wyczuwa, jak mocno naciskam na pedały i przyspiesza. Siłą pedałowania kontrolujemy moc. Oj, przerzutki do regulacji. Piękna prędkość. I to jest tak, że właśnie duszę, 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 duszę. I nie ma tak, że przy dwudziestu pięciu o, kotwica. Tylko właśnie on mi tutaj po prostu przyspiesza. Ale to też nie jest tak, że on jedzie sam. Trzeba podpompować. Podoba mi się to, w którą stronę oni poszli. To jest duży rower terenowy. Wiadomo, amorki, czyli elementy wykonawcze są mega słabe. Lecim, ja tu się spieszę na rozmowę, centrum rowerowe. Zobaczymy, co chcą mi zaproponować. Jadę raczej z ciekawości. No, będzie bunny hop. Nie, może na, na kolejnym tutaj. Ojej, jak mięciutko. Nie, nie jest źle. Myślałem, że spadnę jak na poduszkę, ale chyba jednak te amorki nie mają tyle skoku, co w rowerach enduro. On mnie naprawdę motywuje do tego, żeby się naprawdę zmęczyć, żeby mu mocno dusić na pedały. I lecimy. I zobaczcie, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Rower, który przekracza dwadzieścia pięć na godzinę. To nie są te potwory, o których piszą w mediach, że o, siedemdziesiąt na godzinę leciał po ścieżce rowerowej. No ale to nie jest tak, że normalnie coś takiego widujecie na ulicy. No i teraz wrzuciłem trójkę, a co mi tam? A jest jeszcze czwórka i piątka. No świetnie się zgrywa ten silniczek.
Z girką. Oczywiście odpowiedź nie jest taka szybka na zapedałowanie jak w silnikach Bosch, Yamaha, Shimano, ale mimo wszystko to jest mega krok w przyszłość. Różnice są naprawdę marginalne. No i w sumie dzięki temu, że to jest hub drive, to mogłem ruszyć z najcięższej przerzutki i silnik nie dławił się od zera. A w przypadku, gdybyście jeździli na rowerach mid drive, na najcięższej przerzutce i najwyższym poziomie wspomagania, to szybko zajedziecie i silnik, i kasetę, i łańcuch, więc tutaj huby mają przewagę. Chętnie podyskutuję na ten temat z wami w komentarzach. Powiem wam, że z tym tensometrem jest tak, że ja nawet nie potrzebuję manetki przyspieszenia. W ogóle jej praktycznie nie używam. No teraz do startu użyłem, ale jak jest dobry tensometr, to nie trzeba. No ale widzicie, rozpędziłem się, gadam, a na budziku normalnie trzydzieści dziewięć. Po kocich łbach. Bardzo komfortowo. Normalnie gadam i nawet głos mi nie drży. Jaki mamy czas? Uuu, to trzeba już być na miejscu zaraz. Proszę bardzo, zmieniamy przerzutkę i nienormatywnym elektrykiem przez miasto. Normalnie czuję się, jakbym szedł z odblokowanym karabinem. dwadzieścia dwa na godzinę na rowerze, który pojedzie szybciej. I co teraz? A i wskakujemy na ścieżkę rowerową. Tu jest dla mnie zielone. I tam też jest dla mnie zielone. Wow! Oni wiedzą, że ja się rozpieszę na rozmowę do centrum rowerowe. To jest kawałek ulicy dla mnie wyznaczony. Rozglądam się, żeby na nikogo nie wpaść i jedziemy. I piątka! Wow! Dawaj, dawaj! Oh yeah! A tam pani miała Reisenmüller z paskiem i przekładnią w tylnej piaście. W przeciągu tygodnia widzę już drugi taki rower. Jeden widziałem w Gdańsku. Widzieliście odcinek z Gdańska? Nie? No to zapraszam. I cisnę, zobaczcie, to jest normalnie autostrada rowerowa. Na tą chwilę taka jazda jest nielegalna i może się skończyć poważnym mandatem. W moim odczuciu jest to oczywiście absurdalne, ale nieważne jak bardzo bym tutaj się nóżkami i rączkami zapierał, no taka jest prawda. Ten pojazd wykracza poza normę tego, co można nazwać legalny rower elektryczny. Ale oczywiście z pozycji wyświetlacza można go tak stłumić, żeby był legalny, żeby nie było żadnego problemu. Tylko wtedy traci magię. Niecałe pięć tysięcy siedemset złotych. No to można go kupić, po prostu stłumić i macie o. I jest ten centrum rowerowe.
A few moments later.
No to po rozmowie zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale ja chcę zobaczyć, co z tego wyjdzie, jak potrenuję sobie jazdę na tym orle. Muszę odkręcić czujnik hamowania, bo będzie mi przeszkadzał przy treningu jazdy na jednym kole. Tak, tak, o, to, to wystarczy, że go odsuniemy po prostu od klamki. Tego też. A co, a po co mi ten przedni? Czujnikiem nacisku na pedały to nie jest wymagane, żeby były czujniki hamowania według mnie. To będą pierwsze próby wheelie. <laughs> Haha, ciekawe. Ej, poszło. Poszło, ale powiem wam, że to jest ciężki rower. Hamulce jeszcze na dotarciu, ale na gumie polatać się da.
Dobra, ale jeździmy po twardym, a to jest rower zawieszony. A skoro jestem już tutaj, to jadę na Maltę. Tu kiedyś był taki nieudany pump track. <laughs> On nadal tu jest. <laughs> Kto to wymyślił, żeby tak pump track wyglądał? Jest jakiś obłęd. Nie. Gdzie ja wylądowałem? Nawet nie wiem, gdzie jestem. Widzę, gdzie jest ta Malta, ale którędy do niej dotrzeć? Taba, gdzie ty mnie prowadzisz? Znowu od dupy strony jakieś. Nie przejedziecie. A my przejedziemy? Przejedziemy! Tutaj troszkę znam te tereny. Buźka się cieszy. Ale niewygodna jest obsługa tej manetki. Zobaczcie, że tu jest klakson i łatwo go przez przypadek nadusić, jak próbujecie dosięgnąć do manetki. Zmiany biegów nieprzemyślane. O nie, poczekajcie. Dawaj, taba na górę. Żaden problem. No i sunie, płynie. To zawieszenie fajnie wybiera, ale ten tylny damper to wiadomo, bardziej uginacz. Uhu! I z górki na pazurki dopędzam go. Wow, bardzo stabilny. Ej, naprawdę ten rower jest git. To zabrzmi śmiesznie, ale serio, chciałbym, żeby ten rower miał błotniki. Parę razy dostałem kamyczkiem spod kół. Na stronie producenta ten rower wygląda, jakby miał błotniki. Takie dziadowskie, plastikowe. Może jakieś wheelie. Tak, jest wyczuwalny. Sprawdzam, jak się zachowuje na takim piaseczku. To daje potem więcej pewności siebie w momencie, kiedy jedziecie, bo wiecie, jak ten sprzęt zareaguje. Słyszeliście ten dźwięk, jak dostałem w cylinder? Gałąź normalnie tak nisko, że przy wyskoku pyk, dostałem w łeb. Oj, ale ten rowerek jest po prostu sztos, no co mogę wam powiedzieć, za takie pieniądze. No uniwersalny, mega fajny, przyjemny, szybki, fajne. Tak jeżdżę i jeżdżę, no i to jest ten moment, w którym muszę się zatrzymać i podsumować, jak spisuje się ten rower. I trzeba zacząć od tego, że ten rower jest naprawdę duży. Ja mam metr siedemdziesiąt siedem i na tym rowerze wyglądam tak. Mam siodło ustawione tak, że noga jest prawie wyprostowana w dole. Jest wygodny, mógłby być trochę mniejszy do łatwiejszego manewrowania. Nie wiem, czy teraz widać, jak on jest duży. Najłatwiej jest to zauważyć, jak zrobię mu tak. No, widzicie? Jest naprawdę kawał roweru. Ponadto jest to rower w niskim budżecie, bo za te pieniądze dostajecie o wiele więcej niż ja się spodziewałem. Czujnik nacisku na pedały, łożyska w ramie, D N M z regulacją reboundu, hamulce tarczowe Shimano. Jakby, moi drodzy, wszystko tu działa naprawdę fajnie. W dodatku sterownik jest wystrojony w taki sposób, że poziomy wspomagania regulują moc, a nie prędkość maksymalną. Można go zablokować do prędkości dwadzieścia pięć na godzinę, zdjąć mu manetkę i macie sprzęt, do którego nie ma jak się przyczepić. Pogadajmy jeszcze chwilę o baterii. Zjechałem jej mniej niż połowę, a już pokonałem trzydzieści pięć kilometrów. Obstawiam, że przy naprawdę ostrej jeździe pokona siedemdziesiąt kilometrów. A jeśli ktoś będzie go traktował delikatnie, to zrobi nawet sto dziesięć. Silnik w tylnym kole w porównaniu do mid-drive'ów, które często występują w rowerach typu full, po prostu oszczędza napęd i pomaga ruszyć z zera, jak stoicie na światłach. Więc ten sprzęt tak naprawdę jest bardzo uniwersalny, bo z jednej strony w terenie radzi sobie znakomicie, szczególnie jak go odblokujecie. A kiedy macie się dostać na ten teren, to wystarczy właśnie, że wrzucicie mu wyższy poziom wspomagania i na długich, prostych suniecie. Och, pod warunkiem oczywiście, że nie boicie się kontroli. Kończymy ten dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.